Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Na tym pięknym, jakże wzruszającym spotkaniu. Witam także siemiatyckich harcerzy.
Który z miłością do nas przychodzi, niech nie tylko zagości, ale na stałe zamieszka w naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszej miejscowości, w Siemiatyczach, a także w całym naszym województwie, w kraju, no i także na świecie.
Chciałem, żeby przyświecało Państwu w przyszłym roku, żeby przez cały rok, nie tylko okres świąteczny, ale przez cały rok spotykali się Państwo z życzliwością i uśmiechem na co dzień. I tego właśnie wszystkiego Państwu życzę.
Syczkamy się tu zebrali na Jego chwałę, by ucieszyć naszym graniem dzieciątko małe. Łokarynki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrajcie Jezuskowi po wszyściutkie czasy. Łokarynki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrajcie Jezuskowi po wszyściutkie czasy. Od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Proszę wziąć i złóżmy sobie wzajemnie życzenia.